Znajdujemy się na jednotorowym, zelektryfikowanym odcinku linii kolejowej ze stacji Trzebinia do elektrowni Siersza. Skład właśnie, który widzimy na filmie, pokonuje potężny łuk 180 stopni pod górę, wioząc węgiel z kopalni KWK Janina Libiąż do elektrowni Siersza. Linię obsługuje firma PKP Cargo. Na czele Gagarin z Talbotami. Oczywiście przy tak stromym podjeździe jedna lokomotywa nie uciągnęłaby tylu składu wagonów, dlatego z pomocą służy druga, a jest to zmodyfikowana, stuningowana turbostonka.